Dziś odpowiem na jedno z Waszych pytań. Czy da się tak podjadać, żeby nie przytyć? Zapraszam. Cześć, tu doktor Kuba. Witam Cię na kanale doktor Kuba Odchudza. Opowiem Ci dziś o odchudzaniu inaczej. Dziś chciałem porozmawiać na temat podjadania pomiędzy posiłkami oraz jego wpływu na odchudzanie. Podjadanie powszechnie uznawane jest za nawyk, który przyczynia się do powstania otyłości. Przekonanie to wynika z oczywiście faktu, że gdy poza głównymi posiłkami zjemy przekąskę, to dodatkowo dostarczamy do naszego organizmu kalorie. Jeżeli ich nie spalimy, to odłożą się one w postaci tkanki tłuszczowej. Jest to jednak tylko półprawda, bo to, czy spożywane przez nas przekąski doprowadzą do powstania oponki na brzuchu, czy nie, zależy od różnych czynników. Od jakich? Zanim odpowiem Ci na to pytanie, mam do Ciebie prośbę. Tradycyjnie, jeśli spodoba Ci się film i zainteresują Cię tematy, które poruszam, możesz oczywiście kanał zalajkować, ręka w górę z uniesionym kciukiem, możesz go też zasubskrybować, do czego zawsze Was gorąco zachęcam. A teraz wracam do tematu. Nawyk podjadania zależy przede wszystkim od tego, z jakich powodów podjadamy. Okazuje się, że jedzenie emocjonalne, takie gdy z powodu przeżywanych emocji, szczególnie negatywnych, bądź w sytuacjach stresujących, gdy rzucamy się na jedzenie, jest szczególnie dla nas niekorzystne. Z badań wynika, że właśnie w takich momentach wybieramy produkty o dużej zawartości kalorii, głównie słodycze i przekąski tłuste. To z oczywistych przyczyn będzie powodować em, tycie. Inną przyczyną niekontrolowanego podjadania poza zajadaniem emocji może być traktowanie tego nawyku jako sposobu na spędzenie wolnego czasu. Gdy jesteśmy poza domem, w grupie znajomych, sięgamy po niezdrowe, przetworzone przekąski. Podobnie jest, gdy podjadamy z powodów kulturowych i społecznych. Pacjenci, opowiadając mi o swoich nawykach żywieniowych, wspominają regularne jedzenie, y, rodzinne wyprawy do McDonalda na podwójnego McRoyala lub do K F C na kubełki z hot wings. Fatalne jest również podjadanie podczas wykonywania różnych czynności, jak na przykład oglądanie programów w, w telewizji czy granie w gry na komputerze. Co ciekawe, na to, czy przytyjemy, wpływa również pora dnia, w której sięgamy po przekąski. W badaniu przeprowadzonym w U S A, e, na dwudziestu dwóch tysiącach sześćdziesiąt pięć osobach wykazano, że zjadanie przekąsek w godzinach porannych i w środku dnia nie prowadziło do otyłości. Chętniej wtedy sięgano po owoce i warzywa. Z kolei ludzie, którzy podjadali w godzinach wieczornych, e, częściej mieli nadwagę. Dlatego, gdy chcemy zjeść przekąskę, decydujmy się na nie w godzinach porannych lub maksymalnie do godziny piętnastej. Przekąski mogą być również doskonałą pomocą w walce z zbędnymi kilogramami. Dotyczy to nie tylko etapu odchudzania, ale także okresu utrzymania wymarzonej wagi. To dlatego, że niektóre z nich mogą dawać uczucie sytości, które utrzymuje się, e, po jedzeniu i przez to zmniejsza nadmierne spożywanie pokarmów podczas następnego posiłku. Dotyczy to przekąsek bogatych w białko, na przykład orzechów, jogurtów czy nabiału. Szukając najlepszego składnika przekąsek, wielu naukowców poddaje ocenie błonnik. A jakie przekąski są złym wyborem?
Otóż są to produkty bogato energetyczne, przetworzone, zawierające dużo węglowodanów czy tłuszczy. Spożywanie przekąsek bogato energetycznych, czyli słodyczy, ciast, ciasteczek lub pikantnych snaków powoduje przybieranie na wadze, zarówno u osób z prawidłową masą ciała, jak i z nadwagą. Dlatego przekąski tego typu nie powinny być spożywane. Dlatego w ramach podsumowania mam dla Ciebie radę. Jak podjadać, aby nie przytyć? Po pierwsze, jedz przekąski tylko gdy jesteś głodny. Po drugie, jedz przekąski do godziny piętnastej. Po trzecie, nie sięgaj po przekąski, gdy jesteś zdenerwowany, zestresowany lub miałeś zły dzień. Nie jedz podczas oglądania telewizji, grania na komputerze czy czytania książki. Wybieraj przekąski zawierające do dwustu kalorii w małych opakowaniach. Nie kupuj gotowych, kolorowych przekąsek, choćby w nazwie miały y, napis Fit, Slim, Energy, Figura, Health. Y, wszystkie one są wysoko przetworzonymi, bogato węglowodanowymi i bogato tłuszczowymi produktami. Najlepszą przekąską jest jogurt naturalny, owoce z wyjątkiem bananów, winogron, warzywa, migdały i orzechy z wyjątkiem nerkowca. Jako przekąskę możesz wypić w ciągu dnia nawet jeden litr mleka tłustego, zawierającego trzy do dwa procent tłuszczu. Zakończ każdy posiłek owocami, będziesz miał mniejszą ochotę na podjadanie. To wszystko na dziś. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam do oglądania mojego kanału. Zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek w ramach przypomnienia do udostępnienia tych materiałów. Napisz w komentarzach o swoich doświadczeniach i zadaj mi pytania. Na kilka z nich postaram się odpowiedzieć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia wkrótce. Odchudzaj się z głową.